Siemanko, witam wszystkich w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Limbo. Yy, jesteśmy w szesnastym rozdziale. To zaczynamy. O, tutaj właśnie yy, stajemy się jakby takim zombie. Jakiś tam glut nam wchodzi w głowę. I nie możemy, możemy tylko zwolnić strzałką w przeciwną stronę, dospieszyć, bądź skakać, ale nie możemy w drugą stronę wrócić. Tylko światło go zmienia kierunek. Jak wejdziemy na takie większe światło, to zmienia kierunek. O, w takim tylko możemy skakać i o, tutaj tylko takie, takie jakieś potworki mogą je, to zjeść, co mam na głowie. Dobra. O, takie światło i on tutaj zmienia kierunek. Dobra, trzeba tu przeskoczyć, podstawić, o i teraz skoczyć. I właśnie nam zjadło. Dobra, idziemy dalej. Gdzie tu jesteśmy? Eee, jakiś kołowrotek. Idziemy dalej, idziemy dalej. O, jakiś potworek. To jest jego jedzonko. Musimy mu trochę tutaj dać tego jedzonka. Podskoczymy. O właśnie. Teraz go przegonimy w tamtą stronę. Gdzie ty chciałeś? Do dziury uciec. O właśnie. A teraz niech będzie zasuwał. O, musimy tam zniszczyć ten mechanizm. No i tak oto powstał deszcz. Po zniszczeniu tego mechanizmu. Dobra, idziemy dalej. Teraz tak. Tutaj będziemy musieli dać na, mniej więcej na sam środek. O. Cholera, trzeba tutaj wyskoczyć. O właśnie, się złapać. I teraz trzeba to napuścić trochę wody. Woda napuszczona. Jeszcze, jeszcze trochę. Dobra. Dostanie? Dostał. Trzeba to szybko zrobić, bo zaraz woda będzie opadać. Idziemy dalej. Się po, po, powiększył ekran. Oddalił. O cholera, utopiłem się.
Dobra, tutaj wyjść. Trzeba. Pchamy to przez wodę. O, trochę się za-, zaleciałem. Mniej więcej, na, o, tutaj trzeba dać. I teraz będziemy to szybko musieli robić. Dźwignia, bo tu się, woda się będzie podnosić. Szybko lecimy. Otwieramy. I skaczemy na tą beczkę. Aż nas podniesie do drabinki. Dobra, idziemy szybko do góry. I teraz tą beczkę. Tylko ta beczka już się będzie zatapiać. Więc tak blisko gdzieś dajemy. Wychodzimy. Teraz w tą stronę. Hop. Dobra, udało się. I zjazd. I tutaj trzeba wyskoczyć. Teraz tak. Tutaj da się woda. Otwieramy tylko dla, dla tej kuli. Mniej więcej wejście. Szybko zamknąć. Popchać ją. O cholera. Popchać, popchać, popchać. I szybko biegniemy na schody. Teraz na te. Tutaj musimy stanąć. I to nas podniesie do góry. O, nas trochę oddala. Przy tym kraju trzeba być. Dobra, wystarczy. Lecimy dalej. Teraz jesteśmy... Aha, no to trzeba wody napuścić. Mniej więcej po, połowa musi być, o. I zamknąć. Żeby się już nie wylała. Teraz tutaj opuścić. O, właśnie, żeby się podniosło. I teraz już mamy wyjście do góry.
Dobra, idziemy dalej. Teraz co tu będzie? Aha. Teraz tak, nie można tutaj nie wyskoczyć na to. Tylko trzeba tak pociągnąć, żeby, żeby mieć tutaj wyjście. Do góry. Muszę popchać trochę. Bo teraz niestety się staniemy we władaniu tego gluta. Trzeba tam iść szybko. Znaczy no, szybko nie trzeba. Dobra, teraz będziemy w drugą stronę. Na dół. Teraz trzeba już szybko iść. Bo tu się cały czas woda podnosi. Szybko, szybko. Jest, złapałem się. Musimy cały czas szybko aż do, znowu do tego, do tego światła iść. O, chyba, chyba się udało. Tak jest. I teraz musimy czekać na rurę chyba. To jest jakaś rura. Żeby móc po niej wyskoczyć. No, podnosi się woda szybciej. O, jest. No, jakaś... Jakaś rura. Jest, udało się. No i teraz zjedzone. Dobra, idziemy do góry. Tutaj w prawo. Skok. Udało się. Idziemy dalej, idziemy dalej. Będzie zjazd. Jest, udało się. To się chwycić. Trzeba szybko iść, żeby, żeby nie, nie spaść z tej rynny. Udało się. Dobra, teraz... No, tutaj mo- mogę, mogę kilka razy paść. Chyba padnę. Ale fart. <laughs> Nie udało się za pierwszym razem. Pierwszy wybuch. Teraz. O cholera. Jest, udało się. Dobra. Nie możemy spaść.
Musimy wyłączyć zasilanie. Zasilanie wyłączone. Teraz możemy już sobie bezpiecznie przejść. Dobra. Idziemy, idziemy. Hotel. Szybko. Huh, udało się. Idziemy dalej. O właśnie, teraz trzeba tutaj uszkodzić szybkę najpierw. O tą. Raz. Tylko raz. I teraz wózeczek i wyskok. Musimy z wysokości i skoczyć tutaj. Dobra, udało się. Po linie trzeba zejść, bo to za wysoko. Tak to śmierć murowana. Dobra, udało się. Musimy tutaj to rozwalić chyba. O kurde. Dobra. To jest rozwalone. Aha, najpierw trzeba rozwalić i później iść tutaj, bo, bo wtedy się stajemy tym zombie. I tak to by nas to przygniotło i, i koniec. Ale to jest przejście. Dobra, dobra. O właśnie. Tutaj go trochę podpali. I w drugą stronę. Ale się, ale bieg. Nie no, zombie. Co teraz tutaj będzie? O, ale się wlecze. Aha, tutaj te windy. No, tutaj trzeba cały czas niestety iść, iść, iść. Tutaj będzie trochę chodzenia. Idzie, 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 idzie. Skakania. Udało się. Iść, iść, iść. <laughs> Tylko i iść.
Tutaj trzeba teraz zwolnić. Po naciśnięciu trzeba zwolnić. W przeciwnym kierunku. Udało się. I skok. Ale fart. Bo jak nie zwolnimy, to nas to przygniecie. Teraz trzeba wyczuć moment. Teraz. Jest, udało się. Dobra. Teraz tak. Tu będziemy musieli rozbujać. Bo inaczej nie wyskoczymy. Tak ze dwa razy. O, jeszcze raz. I teraz. Szybko, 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 szybko. Dobra. Teraz to też musimy rozbujać. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Wszystko idzie zgodnie z planem. Super się wszystko udaje. Dobra. Teraz idziemy po tą skrzyneczkę. Musimy ją dać na windę. I do góry. Teraz w dół. I szybko to trzeba przyciągnąć. Szybko, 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 szybko. O. Teraz już możemy bezpiecznie skrzyneczkę przenieść, bo jak to będzie nam tutaj przeważać, jak nie damy tego. Teraz mniej więcej tutaj na środku ustawiamy dźwignia. O, źle trochę ustawiłem. Bardziej na środek. O, gdzieś tak. Dźwignia do góry i szybko. Dobra, złapałem. Lecimy, lecimy, lecimy. No, można się tutaj rozbujać w sumie. Dobra. Teraz tak. Tu będzie trochę skomplikowane. Może damy radę. Za pierwszym razem. Dźwignia. Trzeba odczekać. Teraz.
No niestety nie dałem rady. Mogę się zabić od razu. Ale mnie zmieliło. Za krótko, żebym tutaj czekał. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Jest. Ty. Nie, spadło. No nie, no. Jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Hop, jest, udało się. Do trzech razy sztuka jednak. Dobra, idziemy po schodach. Dziwnie się to bujało. No, to jakaś jest pszczoła. Wielka pszczoła. Trzeba powoli się do niej zbliżać, bo wtedy nam odleci. A tego nie chcemy. O, patrzy się, to wtedy trzeba się zatrzymać. Potem znowu trochę podejść. Patrzy się, znowu zatrzymać. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Teraz. Jest, złapaliśmy ją. Tylko dzięki niej możemy tutaj wylecieć. <laughs> Ale z nią się szarpie. Nogę jej upierdzielił. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Co tu będzie teraz? Aha, mechanizmy. Dobra. Musimy tutaj do góry wyskoczyć. No, to będzie trochę niestety skomplikowane. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie za pierwszym razem. To tak. Tutaj od razu dajemy do końca. Tutaj mniej więcej tyle, ile teraz jest przerwy. I teraz tak. Dźwignia, szybko biegniemy.
Dociągamy tutaj. O, choinka. Może się uda. Jest, udało się. Na farta. Puściłem kontrol, a to trzeba kontrolem przytrzymać tą dźwignię i myślałem, że mi się nie uda. Ale wszystko dobrze się skończyło. Dobra, tutaj już bliziutko damy. Albo nie, może. Troszeczkę. Dobra, teraz mamy tą kulę. Teraz tak. Rozpędzić na samą górę. I szybko biegniemy. Jest, udało się. I teraz tak się ona roz-, rozpędzi, że, że jeszcze raz będziemy mogli. O właśnie. Udało się. Dobra. Pchamy to. Aha, żeby tutaj wyskoczyć. Dobra. Trzeba uruchomić maszynę. Ale wielka zębatka. Dobra, lecimy. Lecimy razem za pudłem. Trzeba wyskoczyć. To trzeba ściągnąć. O, choinka. Już myślałem, że dorypałem, ale się udało. Dobra. Druga beczka jest. To popchamy. Zaraz to też. Musimy, musimy popchać jedną tu.
A drugą na to. O, i teraz mamy wyjście. Super. Dobra, to i trzeba to rozbujać odpowiednio. I raz. I do przodu, i do tyłu. I do przodu, i do tyłu. Myślę, że już wystarczy. Dobra, jest. No i tutaj to już się trzeba tak rozbujać, żeby przeskoczyć. Udało się. Myślę, że na tym zakończymy drugi odcinek. Zapraszam na kolejny.